Panno młoda, młoda panno, myślę sobie, że co zechcesz, to się stanie.
Jako ja nie umiem nic, niby na moje zawołanie.
Na prośbę i na rozkaz twój, żeś ty dzisiaj panna młoda, jak jaśmin, jak jagoda.
I o cóż się rozchodzi to, że pan tylo się spodziewa?
Ty dzisiaj jesteś szczęśliwa, panno młoda. Zaproś gości, tych, którym gdzie złe wciórności dopiekają, którym źle.
I po cóż te z piekła duchy?
Niechaj przyjdą na podsłuchy, na wesele, gdzie muzyka.
Gdzie muzyka?
W dniu dzisiejszym, to jest pierwszego marca, w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer sześć odbywa się Powiatowy Konkurs Plastyczny, już jego dziewiąta edycja. Tytuł Powiatowego Konkursu Plastycznego od dwóch lat brzmi Zaprojektuj swój świat. Formuła konkursu po kilku edycjach uległa zmianie, jako że w szkole zmianie uległy kierunki kształcenia. Od dwóch lat kształcimy młodzież w liceum plastycznym, stąd rozszerzyliśmy formułę konkursu do trzech kategorii. Uczniowie w etapie szkolnym przygotowują pracę w trzech kategoriach, to znaczy projekt malarski, projekt graficzny komiks czy stylizację postaci. Prace z etapu szkolnego są nadsyłane przez nauczycieli prowadzących uczniów w gimnazjach do szkoły, tutaj w szkole oceniane, a na terenie naszej szkoły odbywa się już drugi etap konkursu, gdzie każdy z uczniów musi wykonać na zadany temat pracę plastyczną. Praca oceniana jest przez jury, którego przewodniczącym jest nauczyciel naszej szkoły, nauczyciel liceum plastycznego, profesor rzeźby, jednocześnie wykładowca A S P, pan Zbigniew Dudek. I tak co roku zapraszamy gimnazjalistów powiatu tomaszowskiego, a w tym roku było ich ponad stu, nawet z Opoczna, którzy przyjeżdżając do nas do szkoły uczestniczą w drugim etapie konkursu, a przy okazji mogą się zapoznać ze szkołą, z kierunkami kształcenia i ewentualnie podjąć decyzję co do dalszej nauki w naszej szkole. A my w trakcie konkursu wyławiamy nasze powiatowe talenty artystyczne i plastyczne.
Na zachodzie już noc, wciągasz głowę pod koc, raz zasypiasz i sprawa jest czysta. Dłonie zapleci Nie obudzisz się już, lecz przynajmniej raz możesz się wyspać.
Jeśli wrażeń cię głód zagna kiedyś na wschód, nie za długo tam chyba wytrzymasz. Lecz na wschodzie przynajmniej życie płynie zwyczajnie, słońce wschodzi i dzień się zaczyna.
A w Krakowie na Brackiej pada deszcz, przemęczony i senny, znów przecieka kuchenny. Kaloryfer jak mysz się poci deszcz, schody na dół kałuże przepływają po sznurze, nie od deszczu, mokre, lecz od łez. Bo w Krakowie na Brackiej pada deszcz, konieczność istnienia trudna jest do zniesienia, w korytarzu i w kuchni pada też. Przyklejony do ściany zbieram mokre dywany, nie od deszczu, mokre, lecz od łez.
Chcielibyśmy Państwu zaprezentować krótki pokaz mody utrzymany w klimacie początków dwudziestego wieku.
Jak wspominaliśmy, organizowany przez nas konkurs plastyczny dla gimnazjalistów obejmuje różne kategorie, między innymi projekt stylizacji postaci. Sprawdza on umiejętności doboru takich elementów jak ubiór, fryzura, makijaż oraz dodatki dobrane do typu urody i postaci.
Wszystkie te elementy zaprezentują nam nasze modelki w pokazie Czar minionych lat. Kreacje wykonane zostały przez nasze starsze koleżanki na warsztatach krawieckich. Fryzury i makijaż wykonały nasze koleżanki z klas fryzjerskich, a w pokazie zaprezentują się uczennice wszystkich typów szkół, jakie widnieją pod szyldem Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer sześć.
To już przepadło, ono drugi raz nie wróci, bo szczęście w życiu się pojawia jeden raz. Szczęście raz się uśmiecha, raz nam rzuca swój dar bezcenny. Człowiek czeka na tę chwilę przez tyle, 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 męczony i bezsenny. Szczęście raz się uśmiecha, jeden raz tylko dłoń podaje, gdy okazję tę minie, Ktoś przepadł, to już giniesz, bo szczęście przyszło, mogłeś nie mieć. O kimś marzy i za kimś tęskni, przyzywa go na głos. I nagle spotkasz go i czytasz w jego twarzy, to właśnie jak to przeznaczenie czy los. Odważnie podejdź wtedy, rzuć mu się w ramiona. Nie pozwól odejść ziemię, niebo nawet rusz. Bo jak odejdzie, toś straciła, toś zgubiona i nie naprawisz tego w życiu nigdy już. Miłość raz się uśmiecha, raz nam rzuca swój dar bezcenny. Człowiek czeka na tę chwilę przez tyle, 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 męczących dni nocy bezsennych. Miłość raz się uśmiecha, jeden raz tylko dłoń podaje. Gdy okazję to miniesz, ktoś przepadł, nie zginiesz, bo miłość przyszła, mogłeś ją mieć.
Za najważniejsze dzieło Wyspiańskiego uważa się Wesele, do napisania którego artysta zaczerpnął pomysł z wesela swojego przyjaciela Lucjana Rydla, syna profesora uniwersyteckiego i literata, z Jadwigą Mikołajczykówną, chłopką spod krakowskich Bronowic.
Wesele uważane jest za najlepszy polski dramat dwudziestego wieku, choć zostało napisane zaledwie na samym początku stulecia. Z jego symboliki wywodzą się pojęcia, które na trwałe weszły do języka opisującego zbiorowe zachowania Polaków. Złoty róg, chocholi taniec, czapka z pawimi piórami to symbole złudnych idei.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Wajda zrealizował wersję filmową Wesela i dzięki temu dzieło Wyspiańskiego mogła poznać taka ilość widzów, do której spektakl teatralny nie mógłby dotrzeć, także publiczność obcojęzyczna.
Wajda w doskonały sposób obsadził w rolach bohaterów dramatu wybranych przez siebie aktorów. Ewa Ziętek w roli Panny Młodej, Daniel Olbrychski w roli Pana Młodego, Andrzej Łapicki, Wojciech Pszoniak, Franciszek Pieczka, Maja Komorowska.
Coś ty moja!
Chciałem coś powiedzieć czule.
A ty z twoim sercem złotem nie zgadniesz, dziewczyno żono, jak mi serce wali młotem, gdy cię widzę z tą koroną w tym rozmaitym gorsecie, że to moje, że to własne.
Buciki mam trochę ciasne.
To jest serce moja złota!
Ze sercem Taka robota!
Marcin, forsa!
Panna młoda? Cóż to znowu? To nie można!
Co się męczysz? W jakim celu?
Trzeba być w butach na weselu!
Myślę sobie, że co zechcesz, to się stanie.
Niby na moje zawołanie.
Na prośbę i rozkaz twój.
I o cóż się to rozchodzi, że pan tyle się spodziewa po mnie?
Ty dziś jesteś szczęśliwą, panno młoda. Zaproś gości, których bieda piekło dręczy.
I po cóż te z piekła duchy?
Niechaj przyjdą na wesele, gdzie muzyka.
<laughs> A to mi pan zabił ćwika.
U nas wiosną wiersze rodzą się najlepsze i odmiennym jakby rytmem. U nas ludziom bije serce, choć dla serca nieszczególne tu powietrze. Złote nuty spadają na rynek i muzyki dokoła jest bród. Po królewsku gotuje wierzynek, a kwiaciarki czekają na cud. Zasłuchani w historii kawałek, który matka czytała co wieczór. Przeżywaliśmy bitwy wspaniałe, nadążając jak zwykle z odsieczą. To się jednak już zdarzyło. Deszcz nie jeden na nas spadł, nie powtórzy się, co było. Inny dziś komina wiatr. Nie przenoście nam stolicy do Krakowa, chociaż tak lubicie wracać do symboli, bo się zaraz tutaj zjawią głodne miny, święte słowa i głupota, która aż naprawdę boli.
Szkoły Wyższej Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Jestem jakby na granicy między właśnie marzeniami a profesjonalizmem, ucząc w Akademii i ucząc tutaj w liceum. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie Was zapraszam do naszego liceum plastycznego. Tak?
Kraków przesiąknięty jest dosłownie twórczością Wyspiańskiego. Gotowe dzieła, o których już wspominaliśmy w prezentacji, a które podziwiamy w kościołach, placówkach kultury i różnych instytucjach miasta, można porównać z projektami autora zachowanymi w jego muzeum przy Placu Szczepańskim.
Obejrzyjmy fragment filmu przedstawiającego pracę artysty od projektu do gotowego dzieła.